Będziemy je na kupę rzucać.
Więc tak, ogłaszam wyniki naszej konkurencji, naszego przejazdu. Trasa liczyła, tak gwoli informacji, 1100 metrów. To przemierzali. To było 1100 metrów. Wygrała Basia, to jest Baksik, na koniu Onyksie.
To było widać.
Na koniu Onyksie. Jeszcze raz powiem. Naprawdę rzecz jedyna w swoim rodzaju, ufundowana przez mojego przyjaciela Jacka Reczyńskiego.
Brawo, Mario!
Serdeczne dzięki. Obraz jest troszeczkę skurzony, ale no z racji...
Ale pył bitewny spowodował to.
Proszę bardzo.
Więcej już nie zaprosimy, nie?
Nie, nie, nie przytulaj się! Można się przytulać.
Ja to czuję jakąś protekcję.
Piotrek, uważaj na pistolet.
Więc słuchajcie, brałem udział w trzech, więcej, brałem udział może w sześciu imprezach, ale z tych imprez, gdzie uczestniczyła Baśka, wszystkie wygrała.
Dlatego następnym razem jej nie zapraszamy.
Także świadczy to, w tym roku świadczy to o bardzo dużych umiejętnościach jeździeckiich. Tutaj mamy rozetki, tak jak mówiłem, w barwach szwoleżerów puławskich.
Piotrek, najwyższa pora oddzielić zawodowców od amatorów.
Basiu, wszystkiego najlepszego i gratuluję Ci. Proszę.
No.
Pozwolę sobie odczytać kolejne miejsca, osoby będą wychodzić i dostaną ode mnie rozetki na pamiątkę. Drugie miejsce. Kurczę, Stanisław Kulczyna. Mój syn.
Protekcja!
Gratuluję.
Cały
Trzecie miejsce zaprzyjaźniona od, można powiedzieć, od wielu lat stajnia Jolero i pan Zenek Piechota na koniu Jolero. Gratuluję. Serdeczne gratulacje. Gratuluję, było bardzo przyjemnie. Czwarte miejsce. O, czwarte miejsce Ewa Pachlerska, czyli Monika, bo Ewa pojechała. Nina, przepraszam, gratuluję.
I tak wszyscy byli w pierwszym tysiącu poślubił mnie, nie?
Piąte miejsce Piernik Marta, dobrze przeczytałem?
Kochany.
Na koniu Wektor. Proszę? Papiernik Martyna, to mój syn pisał, ja przepraszam. Miejsce
Nazwiska. Gdybym ja się pomylił, rozumiesz. Stasiu, wstyd.
Jadwiga Jarosz na Olimpie.
Niesamowite, gratuluję serdecznie.
Z języczkiem, z języczkiem.
Patrz, a mąż w ogóle dumny nie jest z tego powodu. Ty tam pieprzy koledze.
Jakże ważne miejsce, może nie powiem ostatnie, ale jakże ważne miejsce, ten ostatni zbiera zawsze wszystkich jeźdźców.
On nie wie, gdzie w ogóle jest.
Zbiera wszystkich jeźdźców. Beata? Nie ma, dobrze, mówię Beata, bo nazwiska nie umie mój syn pisał. I tutaj, słuchajcie, jest odchodzący jeździec. Odchodzący szwoleżer. To jest ten... Trzeba było pomyśleć. To jest ten szwoleżer, który zbiera wszystkich jeźdźców i proszę o tym pamiętać.
Pierwszym może być każdy, ale nie ostatnim mogą być
Proszę o tym pamiętać, no i przepięknie, naprawdę cudowne, cudowne,
No
wszyscy.
cudowne. Naprawdę jeszcze raz gratuluję za wytrwałość, charyzmę.
oczywiście, tak. Ostatni będą pierwszymi.
Ostatnim trzeba umieć być.
Tak.
Gratuluję, proszę bardzo.
Piotrek, ja bym ostatni, ja tam skróciłem.
Na tym część, powiedziałbym oficjalną, zawodniczą część bym skończył.
Nie wyglądasz mi na ostatniego.
Słuchajcie, wykorzystując jeszcze tą piękną pogodę listopadową, bo to jeszcze listopad, przejdziemy się przez 40 minut po tym naszym pięknym lesie, a potem wszystkich was zapraszam na kaszankę i na fasolkę po kastylijsku.
No, kurde, o,
Ale!
Aha, ja przepraszam, zapomniałem.
hodowlę zamknęło.
Jeszcze tutaj dla naszych najważniejszych miłośnickich, dla wszystkich jeźdźców jest suszony chleb dla konia. Nieodzowny Sympoliński zawsze chodził po więc proszę sobie otwierać. Suchy chleb dla konia.
A, to już od razu na Mikołaja
Proszę.
Patrz, patrz.
Pozbierać ten bagier. Zaraz pozbieramy. Najpierw się napijemy.
A teraz zaszykujemy.
Napędu ani nic.
Chyba na rannych mężczyzn.
Nie funkcjonuje nic.
I się doczekać nie mogę.
Przestań, ale to... Znaczy wiesz, no to takie w celu tego, ale to...
Wspaniałym ratownikom, którym zawsze dziękuję za wszystko.
Kupię.